Hejo, nagrywam dzisiaj vloga z soboty, bo w niedzielę prawie nic nie ma do nagrywania, bo mam tylko jazdę i zazwyczaj nie pomagam. A więc ja już jadę SKM-ką, tu mam bilet. A więc no. Dobra, ogólnie ja już wyszłam z SKM-ki, nie? I idę właśnie na autobus. Albo w sumie nie wiem, czy ja pójdę na autobus, czy ja pójdę przez padoki. A chyba pójdę przez padoki. A więc no, ogólnie idę przez padoki. Już widzę Lenę, która jedzie do mnie. Dobra, ogólnie Lena chce jechać do Żabki. A więc ja idę, ona jedzie do Żabki. Nie wiem, co kupimy, bo mamy 5 zł. Znaczy Elena ma 5,60. Może? Nie wiem. Dobra, tu w Żabce zobaczymy, co kupimy. I postanowiliśmy, że złożymy się.
Na co, na prezent? Dzień dobry.
Ale coś kupimy.
A, no, no. O, cool!
Dobra, powiem później, co my wybraliśmy. Dobra, ogólnie bierzemy takie lody i dwa lizaki. Dobra, ile na płaci?
Ty płacisz też.
No ja też płacę, ale już dałam kasę Lenie.
A, nie Nie.
Więc no, dałam ci. No 5 zł ci. Wracamy do stajni. Te lody są takie dobre, ale ja nie lubię mięty. Ale no, są takie. No. <laughs> Więc no.
Dobre.
Dobre.
Dobre się mówi.
No. Chyba jak wrócimy, albo pójdziemy coś pomóc, albo pójdziemy na zawody.
No, lepiej pomóc, ale tak Om nom nom.
No. Dobra, i jesteśmy w stajni. I nie wiem, co będziemy robić. A prawdopodobnie pójdziemy patrzeć zawody. Ale nie wiem jeszcze. Pomogłam wyczyścić karetkę. Jagoda ma za chwilę jazdę.
Co? Czemu nagrywasz?
No bo nagrałam vloga.
Aha.
No. Dobra, i ja idę z Rumbą, a Lena idzie z Walfkiem. Dobra, i idziemy. Dobra, i jesteśmy na trawce i się zamieniliśmy. Dobra, i ja teraz mam Rumunię. Ona sobie grzecznie je trawkę. Lena ma Wolfka.
Jak pani będzie szła, to
Dobra, i wracamy. Dobra, ogólnie jesteśmy już i jest jakaś osóbka. I w ogóle jest Marshall. Będzie jechał. Fajnie. No. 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 A takie niskie są.
Ale jej nie wstawiaj tej osoby, bo ona jest miła. Każdy usunąć vloga swojego.
Która?
No tak, to nagrywać.
Czemu? Dobra, idziemy. Bo Lenie tata da blika i Lena sobie chce coś kupić. Chyba frytki. Albo kole, nie wiem. Co ty kupujesz? Frytki? Aha, Lena sobie chce frytki kupić. Właśnie idziemy kupić. Lena kupiła frytki. Dała mi posmakować i są mega pyszne. I tylko 15 zł, ale mi mama nie dała blika.
Szkoda.
No. A więc no. Czekaj. Ona chyba spadnie. Ona. Dobra, i to jest koniec vloga, bo wracam do domu. Bye.